Witajcie, witajcie. Od razu wybaczcie mi to, że takie te odcinki teraz pojawiają się tak nie aż tak często jak zazwyczaj, ale po prostu to, co się dzieje, no to to jest po prostu jakaś masakra. W pracy kocioł, w sprzedaży internetowej, internetowej kocioł, no po prostu bardzo dużo się dzieje. Dodatkowo e, dogrywam większy magazyn, ponieważ ten dwadzieścia, dwadzieścia pięć metrów kwadratowych, który kupiłem niedawno, bo to chyba wakacje były, także pół roku temu, jest po prostu zawalony po sufit, nie można się ruszyć. Także dodatkowo potrzebuję jeszcze magazyn, dodatkowo całe wariactwo świąteczne. No, po prostu się dzieje. Nie spodziewałem się, że to będzie coś takiego. Teraz wracam z-, do domu, to jest osiemnasta, dziewiętnasta czasami. Ja się tutaj już chcę mieć, wiecie, w-, coś trzeba zjeść, coś trzeba ogarnąć, a tutaj jeszcze trzeba wrócić, zrobić zwroty, jakieś przelewy, ktoś dzwoni, to po prostu dzień szesnastogodzinny od poniedziałku praktycznie do niedzieli aktualnie nie starcza. Jest po prostu masakra. Ale z drugiej strony przyjemna masakra, no bo jakieś tam pieniążki się zbierają i od stycznia już na spokojnie chyba będzie się te zamówienia robiło i sprzedaż trochę będzie taka spokojniejsza, nie wiem jak to będzie. Tak, ale dzisiaj raporty fiskalne dobowe, w tamtym tygodniu zebrały się aż cztery i wszystkie cztery Wam dzisiaj tutaj pokażę. Pierwszy grudzień, pierwszy grudnia. sto dwie przesyłki, trzy tysiące pięćdziesiąt pięć złotych przychodu. To jest chyba spakowanie we wtorek, tak, wtorek. No to udało się sto dwie przesyłki wysłać. No i ponad trzy tysiące złotych przychodu w jeden dzień. Kolejny dzień, pakowanie w środę. osiemdziesiąt dziewięć przesyłek i dwa tysiące dziewięćset sześćdziesiąt cztery złote przychodu. To jest zwykły, najzwyklejszy dzień. Ludzie nie są po wypłatach, ani no nie mają pieniędzy, nie mają wypłat. Zawsze te dni były takie bardzo jałowe, a teraz, no jak widzicie, jest naprawdę ładny utarg. Kolejny dzień, czyli czwartek, osiemdziesiąt pięć przesyłek, co wygenerowało dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt trzy złote przychodu. No i piątek czwartego, osiemdziesiąt cztery przesyłki, dwa tysiące czterysta dziewięćdziesiąt pięć złotych przychodu. Ten dzień jest zawsze dużo, dużo słabszy. No i w-, tak w tym wypadku też jest. A jeszcze do tego raportu fiskalnego dobowego było kilkanaście paczek zapakowanych już w piątek o czternastej, czyli te, co powinny zostać wysłane w poniedziałek, żeby w poniedziałek było mniej pracy. No ale jak widzicie, raporty fiskalne naprawdę piękne, piękne. Aktualny przychód to dwieście pięćdziesiąt dwa tysiące złotych. Ćwierć miliona, można powiedzieć. Ćwierć miliona. No i temat dzisiejszego odcinka to wariactwo. No już o tym opowiedziałem. Mówię, potrzebuję troszeczkę większy, troszeczkę, potrzebuję większy magazyn, potrzebuję więcej towarów, potrzebuję paczki z Chin. O właśnie, dzisiaj dwie paczki z Chin do mnie dotarły. I kurczę, zawartość mi się nie zgadza. Taka trochę lipa.
Już napisałem do Chińczyka, zobaczymy, co z tym będzie. No jestem za trzysta złotych, w jedn-, trzysta dolarów w jednej paczce nie przyszło mi towaru, a to jest bardzo dużo, można powiedzieć. No to jest bardzo dużo. trzysta dolców, a ja tutaj domawiałem aukcję, znaczy domawiałem, bo aukcje mi pospadały, czyli pokończyły się, domówiłem towar, już byłem zadowolony, że aukcję pozna-, powznawiam, a tutaj nie ma produktu, jest lipa totalna, na maksa. A dzisiaj nawet tak szybko odpakowywałem paczki, tutaj tak się spieszyłem, żeby to ogarnąć, że nawet nie, nie kręciłem, wiecie, bo zawsze jak przychodzą paczki z Chin, to odpalam kamerę i je odpakowuję. Czyli odpakowuję na kamerze, żeby w razie czego Chińczykowi wysłać jakiś materiał dowodowy, że tych rzeczy rzeczywiście nie było, no bo teraz może wystąpić słowo przeciwko słowu. No i taka skucha z mojej strony. No ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Chciałbym teraz Wam pokazać, jak wygląda kampania Allegro Ads. Odsłony dwieście dwadzieścia tysięcy, kliknięcia prawie trzy tysiące, koszt reklamy to dziewięćset złotych, no i te dziewięćset złotych wygenerowało mi cztery tysiące sto złotych przychodu. Czyli ładnie tutaj zyskuję, znaczy ładnie, no zyski są, widać, że większy ruch jest klientów, bo więcej ludzi w internecie, więc moja reklama się wyświetla, można powiedzieć, więcej razy, no i generuje, no ładny przychód generuje, no możecie sobie to porównać z jakimiś tam swoimi kampaniami. Ja jestem zadowolony, no bo to było też tak, Allegro Ads to było tak testowo, a jak widzicie, można na tym zarobić. I teraz chciałbym Wam opowiedzieć taką historię, to znaczy historię. Obserwowałem sobie aukcję, chciałem kupić coś, można powiedzieć, znaczy ona była dodana, ta aukcja, do obserwowanych i nagle otrzymałem maila, że ta aukcja się skończyła. I ja chciałem od tego gościa, od tego sprzedającego to kupić, można powiedzieć. I ja dzwonię do niego, kiedy towar będzie dostępny, kiedy to, wiecie, wypytuję go, a on mówi, że w tym roku ten towar już nie będzie dostępny. A miał bardzo popularną aukcję z tym produktem. No to, jak mówię, jak nie będzie dostępny? No nie ma, bo już nie ma w tym roku, już nie doślą, już nie zrobią, nie zdążą, dopiero w przyszłym roku. No to mi się lampeczka szybka zaświeciła. I tak, i otworzyłem sobie, dwa, wpisałem dany przedmiot hurt, odpaliłem sobie dwadzieścia zakładek i szukam, i dzwonię, tutaj dzwonię, tam dzwonię, czy mają, czy mają, tutaj do firmy, do fabryki, tutaj do jakichś pośredników. Podzwoniłem, czy mają ten produkt i udało mi się ten produkt znaleźć i kupić. No i go kupiłem i go teraz sprzedaję, ale widzę już, że niestety chyba moja złota passa się skończy, która ta passa trwała przez dwa tygodnie. I widziałem, mówię, że aukcja wróciła, chyba mu tam dosłali jakiś towar, albo widział, że go chce wygryźć. <laughs> I, i domówił towaru, także nie wiem jak to będzie, ale już Wam opowiem dokładniej. Tak jak tutaj teraz widzicie, wartość sprzedaży tego produktu widzicie tutaj w tym momencie dziewięćdziesiąt dni. Czyli w ciągu dziewięćdziesięciu dni ten produkt sprzedał się za sto tysięcy złotych. Teraz widzicie kolejny slajd. Ten sam produkt sprzedał się w ciągu trzydziestu dni za kwotę sześćdziesiąt tysięcy złotych. No bo wiadomo, że są święta, większy ruch, no to większa sprzedaż. Za sześćdziesiąt tysięcy złotych. I zobaczcie sobie, mój, pomarańczo-, mój słupek jest pomarańczowy i dodatkowo tutaj jeszcze kilka, dwa słupki są jeszcze tutaj w tych, nie wiem dokładnie które, ale dwa z tych słupków są jeszcze gdzieś tu moje, gdzieś w tych top dziesięć, <clears throat> ponieważ wystawiłem tę aukcję na, na kilku kontach. No i widzicie sobie, jak ten słupek pięknie wygląda. I teraz pokażę Wam słupek z dziesięciu ostatnich dni. Dobra, i teraz widzicie wartość sprzedaży z ciągu dziesięciu dni dwadzieścia dwa tysiące. I zobaczcie sobie mój pomarańczowy słupek. Niestety ten, mówię, ten złoty czas już się skończył, temat się wyczerpał. Ja towaru też pozamawiałem mnóstwo, mam teraz bardzo duży zapas, mam nadzieję, że uda mi się go sprzedać, no ale jak widzicie, rynek praktycznie, człowiekowi się lampka, była akcja, reakcja, nie było w ogóle czekania, było od razu, było jak był kontakt, ze, aukcja zeszła, kontakt ze sprzedającym, szukanie produktu, tego samego dnia zapłacony przelewem ekspresowym i kolejnego dnia już mi gościu wysłał. To nie było w ogóle czekania, to było, to był, no można powiedzieć, że to był poniekąd mm, złoty strzał, no ale nie przyniósł aż takich dużych zysków, ale no kilka tysięcy udało się zarobić właśnie na takim ala złotym strzale. No mówię, no niestety miałem nadzieję, że to mi się do końca świąt, yy, znaczy do końca świąt, do końca grudnia ten temat jeszcze pociągnę i że ładnie tutaj zarobię. No ale niestety. I takich właśnie złotych strzałów poszukuję. Co jakiś czas się coś takiego zdarzy. Dobrze, i co ja Wam tu jeszcze chcę pokazać? Twój poziom jakości sprzedaży. O, właśnie tutaj dzisiaj rano zerknąłem, skoczy, wskoczyła fajna, fajna tutaj liczba zrealizowane zamówienia tylko i wyłącznie na tym koncie dwa tysiące, czyli w ciągu ostatnich trzydziestu dni zrealizowałem dwa, ponad dwa tysiące zamówień, co wygenerowało obrót czterdzieści trzy tysiące złotych. Tutaj widzicie Allegro, no bo tam Wam pokazuję obrót też właśnie przesyłki tam dodaję. Teraz mam bardzo dużo zamówień ze Smartem, no ale jednak tych przesyłek tam trochę, trochę muszę opłacić, te kilka tysięcy złotych w miesiącu. No a tutaj macie taki czysty obrót tylko i wyłącznie ze sprzedaży, ze sprzedaży tych produktów. No i jakość mojej sprzedaży, widzicie, siedemset czterdzieści jeden punktów. Allegro postanowiło usunąć mi jeszcze jedną aukcję za miniaturkę, której nie dopatrzyłem. No i mam już minus czterdzieści punktów. Miałbym pięknie siedemset osiemdziesiąt jeden, a ja przed świętami, oczywiście jakość mojej sprzedaży, zamiast o to zadbać na maksa, no to ja tu skusiłem w temacie.
No i jeszcze nawiązując do pulsoksymetrów, jak pamiętacie odcinek, opowiadałem, że niedługo pulsoksymetry będą po dziesięć złotych. Pisaliście mi tam, że gdzie tam, na pewno nie, na pewno nie. Pisaliście mi tam w komentarzach, w wiadomościach prywatnych, że głupoty opowiadam. No i teraz sobie zobaczcie, jak wygląda Allegro. Pulsoksymetr, wszystkie są ze Smartem, czyli wszystkie są z Polski, z certyfikatem napalcowy. No, dziesięć złotych. Możecie sobie pulsoksymetrów kupić. I tak to jest właśnie z poszukiwaniem produktów, które są jakimiś tam bestsellerami, które wyświetlają się na Alibabie na pierwszych stronach, które są, e, nie wiem, w raportach poszukujecie sobie top sto sprzedaży na Allegro. Te produkty są do tyłka. Te produkty są dla wielkich, wielkich sprzedawców, którzy importują je kontenerami, a nie tam dla jakichś takich małych płotek, jakimi jesteśmy my. Jak ja będę generował milion złotych przychodów w miesiąc, to też jeszcze będę małą płotką, bo te wielkie firmy robią dużo, dużo wyższe obroty i oni mogą sobie pozwolić na, na jakieś tam bestsellery, na sprowadzanie tego typu rzeczy. Wy nawet od razu, ja automatycznie, jak wysyłacie mi do analizy jakiś produkt, który jest waszym zdaniem bestsellerem, czy tam czymś, że to jest super produkt popularny, och, ach, że na Amazonie się tyle go sprzedało, że gdzieś tam, to ja automatycznie od razu piszę, że nie, nie, jeszcze raz nie, że ten produkt jest bardzo popularny, że kampanie tam się wyświetlają, tych produktów nie sprowadzacie. O waszych produktach ma nikt nie wiedzieć. Wy macie czerpać dużą, duże, dużą marżę, duży zysk z jakiegoś tam produktu, który jest niewidoczny. I tyle. To jest recepta. No i to tyle na dzisiaj. Chciałbym podziękować, że jesteście, że oglądacie. Tak, dziękuję.